Siemaneczko, widzę, z tej strony thunderOscar, a to kolejny odcinek z Among Us. Tym razem z moim kuzynem Tobiaszem, przywitaj się.
Siema.
Dobra, to ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już się rozpocznie runda.
A ja chodzę z takim kolegą do klasy, który jest uzależniony od Amonga.
Ej, mówimy. Ej, a mówimy, czy jesteśmy impostorami?
Nie, a ty jesteś?
Nie.
Ja też nie. Mówimy, czy jesteśmy impostorami.
No spoko.
Dobra, rozpocząłeś już nagrywanie?
No cały czas jest rozpoczęte.
Aha.
XD. Ej, sam zrobię reaktor. W sumie to jest chyba niemożliwe. Tak, to jest niemożliwe. Dobra. XD to zrobił. W ogóle gdzie ty byłeś?
Co?
Gdzie ty byłeś? O, ty tu cały czas kampiłeś.
To może jest nie.
Kafeteria?
Dlaczego będziesz musieć jeszcze raz nagrywać?
Dobra, już jestem. Dobra, nagrywa się? Dobra, nagrywa się, nagrywa się.
Nie wiem.
Ej, kikujemy czerwonego. Chyba.
Ja zginąłem.
Player, ale możesz go kiknąć. A, zagłosował.
Na ciebie dwójka osób zagłosowało XD.
Ciekawe czemu.
Ja wiem, kto jest. Ja bardzo dobrze wiem, kto jest.
Jasno niebieski. Emergency. Nie, on mnie zabije.
No. Czy a może ty też jesteś impostorem?
Nie, to jest jeden impostor. No to cwaniaki.
Marinette to jest.
Ale ten, to jest najgorsze, kiedy Marinette potwierdził, że to ja i ten wywalili mnie.
Aha.
Ale ten, ale...
Wywalili? To znaczy?
No ja też. <laughs> Zabił.
Zabił P.
Jaki gość, nie? Nie? Tu właśnie leżą zwłoki. Ten Martinę to chyba przyszedł i go zabił. I jeszcze zrobił ten...
Aha.
Pa, teraz idzie... Bambusek to zgłosi, patrz.
Ja obserwuję na kamerach.
Bambusek. Pa, nie zgłosi tego.
Ja tu kamery
Tu są zwłoki, tu.
ja idę za Marinette.
Ej, w kafeterii przy tym tasku do wejścia, tam jak się idzie do Midbaya, tam jak się idzie od kafeterii do Midbaya, to tam...
Dobra, idzie tutaj. Idź do wentów.
Ale w Midbaya będzie wychodziła?
Nie wiem. I kto wygrał? No oczywiście, że Marinette.
No, standardowo. XD.
No i oczywiście crewmate musi być.
No.
Muszę być.
Ej, skoro jest czerwony impostor, to czerwony z impostorem.
XD. No.
Po co?
Po co oni to robią?
Wyszedł. Ej, ej, wiesz co? Ja zrobię cięcie i dawaj na dwóch impo.
No co?
Dobra.
Nie, ja nie dawałem na, ja dawałem na 10, tylko że ten, dałem dwóch impostorów, nie?
Jest jeden impo, jakby coś.
Dlaczego tutaj tylko 5 osób?
Ej, właśnie dołączyliśmy do takiego serwera, który jest tak gówniany.
No. Aha. Ty byłeś.
Tak. Szybka gra. A możesz mnie obserwować.
No dobra.
Ale to będzie szybka gra.
Nie ma sensu ta gra. Dwójka osób została, to nie ma sensu ta gra.
Co mówisz?
Dwójka osób została.
Nie, ma sens.
I jeden tylko impostor.
Możemy szybką grę zagrać. Możemy szybką grę zagrać. Jeszcze szybko.
Aha.
Patrz. Ja L. Ja na kamsach.
Dobra. Niech tak będzie. Już mi się nie chce poprawić.
A co robisz?
Piszę.
Aha.
Niebieski. Niebieski.
No, to jest niebieski.
This is win. This is easy win.
Nie, on nie jest.
No, ale wygrałem. <laughs> To było tak łatwe. Dobra, wychodzimy, jeszcze raz dołączam.
Gram jeszcze raz na tym serwerze, czy nie?
Nie.
Nie, to ja opuszczam.
To jeszcze raz. Na dwójce, na deskielt i dwójka impostorów.
No dobra.
Bo ja bym stworzył, ale ty nie masz opcji Ctrl-C, Ctrl-V.
Dobra. Tutaj jest jakiś serwer ułam. Dobra, szybko. WW U K B F, tak? WW U K B F.
No. O, tak zrobię.
Ty, jak tu się szybko biega, nie? To jest gówniany serwer.
<laughs> Taki żeś wybrał.
Taki, że wybrał, no.
Ło, człowieku. Ale zarąbisty.
Jak mrówki.
<laughs> Ej, ten jest jeszcze lepszy.
<laughs>
Bo jest więcej osób. Dwóch impo. Ale jak się szybko lać. On, to jest maksymalny speed. 5 osób jeszcze dał.
Czemu takie osób rozpoczynają?
Nie wiem. O, dołączył, dołączył.
Czy my z normalnymi ludźmi...
Dołączajcie, dołączajcie, dołączajcie.
Czy my z normalnymi ludźmi nie możemy grać?
No niestety. Nie, jedynka to jest... Ja też, ja kiedyś grałem na jedynce. Teraz gram na 1.25. Player speed jedynka. Impostor vision. Trochę ten kill cooldown jest wysoki. Ale może taki może być. Nawet. Bo jak chodziliśmy normalnie jak mrówki, to się przyzwyczailiśmy do takiego szybkiego speeda. Dobra, ciekawe.
Jestem impostorem.
Aha, spoko.
Crewmate.
On tej crewmate.
Wychodzimy?
Nie, możemy zagrać w sumie.
A, bo jesteś impostorem.
Nie.
Jesteś.
Tak jak ty w ostatniej rundzie chciałeś wyjść, ale... Ten, zaczekaj, sprawdzę jeszcze coś. Dobra.
Nadal gram z Oskarem?
Dobra. Dobra.
To poczekaj, to sobie zagraj parę rund.
To zaczekaj. Taj. Dobra. Jak coś to sorry, że wchodzę na OBS-a cały czas, ale po prostu wolę się upewnić, że to się mi na stówę nagrywa. Co ja w ogóle zrobiłem? Że dają teraz to. Nie opłacało się.
No dobra, zabij mnie, no.
Ej.
Wiedziałem, że jesteś.
Chciałem cię dwa razy zabić. <laughs>
Wiedziałem, że jesteś impostorem.
W sumie nawet jakbym miał cooldowna, to i tak bym tego nie zrobił. Jakby ktoś tam był, więc nawet nie wiem, po co tam wchodziłem. Ale obczajam tereny, czy ktoś tutaj jest. Czekaj, ja zrobiłem tam killa, czy ja tutaj mogę iść? Ktoś łączy kabelki? Czy mi się wydawało? Tu. Ej, na tym publiku są tacy ludzie, nie?
No.
Ej, to jest win.
Zapauzuj na chwilę. Ej, na chwilę zapauzuj nagrywanie.
Spoko. Dobra.
Dobra, to już nic.
Ez. Dobra, to to było na tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się, cześć.